Maj to dopiero rozgrzewka, jeśli chodzi o przygotowywanie przetworów, jednak już w tym miesiącu można zacząć zapełniać spiżarniane półki. To czas przygotowywania zdrowotnych syropów z mniszka lekarskiego, pędów sosny i czarnego bzu i zamykania w słoiki warzywnych smaków wiosny, młodego szczawiu, szparagów i rabarbaru. Zebraliśmy dla Was przepisy na majowe przetwory. Mniszek lekarski. Coraz więcej osób gromadzenie pysznych przetworów na czas słoty i zimna rozpoczyna już w maju. I bardzo dobrze, bo maj to czas wiosennych smaków, które możemy zatrzymać na długo. Maj kwitnie i z tego kwitnienia warto skorzystać, bo w kwiatach zawarta jest moc prozdrowotnych składników. To czas przygotowywania przetworów z kwiatów mniszka lekarskiego, z których powstaje zdrowy syrop na kaszel i przeziębienie lub pyszne wino. Jak zrobić syrop z mniszka lekarskiego? Naturalny lek na przeziębienie, wino z mniszka. Przepis prosto z Anglii. Czarny bez w maju zaczyna kwitnąć także czarny bez, z którego również można przygotować sok, syrop albo nalewkę. Syrop z kwiatów czarnego bzu ma niezwykły słoneczny i orzeźwiający aromat. Jak zrobić syrop z kwiatów bzu? Sok z kwiatów czarnego bzu, sprawdzona receptura nalewka z kwiatów czarnego bzu, przepis dzika róża. W maju obficie kwitnie dzika róża. Płatki jej kwiatów to uznany od wieków surowiec zielarski oraz cukierniczy. Trudno sobie wyobrazić warszawskie pączki bez nadzienia z konfitury różanej. Z płatków dzikiej róży można przygotować konfiturę i wino. Konfitura z płatków róży. Podajemy dobry przepis wino z płatków róży. Domowe wino na drożdżach winiarskich. Pędy sosny dla zdrowia i smaku. W maju można już zbierać pędy sosnowe na przeciwkaszlowy syrop lub nalewkę. Lemoniada przygotowana z syropu sosnowego z dodatkiem cytryny świetnie gasi pragnienie w cieplejszy dzień. Syrop z sosny, cudowny lek na przeziębienie i suchy kaszel. Nalewka sosnowa. Jak zrobić? Przepis na nalewkę sosnową. Szparagi. Wiosenny przebój. Poza kwiatami w maju mamy do dyspozycji sezonowe warzywa, wyborne szparagi. Szparagi możemy zamarynować w zalewie i cieszyć się ich smakiem cały rok. Młody szczaw również możemy zamknąć w słoikach.
Szparagi w zalewie, domowe przetwory ze szparagów, przetwory z rabarbaru. Jeśli chodzi o rabarbar, to pole do popisu jest naprawdę duże. Dżemy, konfitury, musy, kompoty, na słodko i wytrawnie, jak kto lubi. Rabarbar do mięsa, 3 przepisy na wytrawne przetwory z rabarbaru, konfitura z rabarbaru, rodzynek i cytrusów, dżem z rabarbaru, 3 przepisy na przetwory z rabarbaru, kompot z rabarbarem i goździkami, mus rabarbarowy na zimę. Podajemy sprawdzony przepis smardze, wiosenne grzyby. Maj to również czas zbioru pierwszych wiosennych grzybów. Smardze, bo o nich mowa, można marynować lub suszyć, pamiętajmy jednak, że te dziko rosnące są pod ochroną. Zbierać można jedynie te egzemplarze, które wyrosną na naszej posesji. Czy smardze można suszyć? Jak suszyć smardze? Jakie grzyby nadają się do suszenia i marynowania?